Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jest wtorek. Bardzo, bardzo senny dzień dla mnie, więc zrobiłam sobie kawkę, żeby trochę się rozbudzić i trochę sobie umilić ten dzień. Jesień za oknem, a ja czekam na bieżnię. Nie wiem, czy to taki dobry przeskok tematów, ale tak, dzisiaj będziemy rozpakowywać bieżnię i testować ją. Przed chwilą dzwonił do mnie pan kurier, że będzie za około godzinę, więc czekamy, aż przyjedzie i będziemy razem rozpakowywać i testować bieżnię. Zdecydowałam się na taką bieżnię domową. Jest to Zipro Lite, jeśli się nie mylę. Tak, chyba Zipro Lite. Z racji tego, że chciałabym utrzymać kondycję, chciałabym właśnie trochę się ruszać, mieć jakąś aktywność, kiedy pracuję z domu, żeby może na jakichś spotkaniach albo po prostu przed lub po pracy móc sobie trochę pochodzić, żeby też cały czas nie siedzieć, mieć jednak tą pozycję stojącą, trochę aktywności, spalić trochę kalorii, zwłaszcza że zbliża się jesień, zima, pewnie nie będę spędzać tak dużo czasu na dworze jak w tych ciepłych porach roku, więc zdecydowałam się na zakup bieżni, więc dzisiaj ją razem przetestujemy, zobaczymy, czy w ogóle to był dobry zakup. Więc tak, łyk kawy i zaczynamy vloga. Siadłam tutaj w mojej ulubionej aranżacji koło mojego pięknego stolika. I tak, siadam już na podłodze, bo pomyślałam, że w czasie czekania na bieżnię możemy rozpakować pewną paczkę. Mam paczkę z Nutridome. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek o tym słyszałam, szczerze mówiąc. Nie kojarzę, ale ostatnio oczywiście padłam ofiarą reklamy. Nie wiem, czy to było na Instagramie, czy gdzieś. Wyświetliła mi się po prostu jakiś produkt w super cenie właśnie z tego sklepu Nutridome. Weszłam na stronę, w zakładkę promocje, a tam takie fajne kosmetyki, różne rzeczy. No i były w super cenach. Pomyślałam, o, zamówię kilka rzeczy. No i z tego się zrobiła taka paczka. Więc zobaczmy, co przyszło, bo już w sumie nie pamiętam. A, wiem, od czego się zaczęło. Zaczęło się od Żelek z melatoniną, nie chcę teraz skłamać, chyba tak, na sen. No bo w ostatnim vlogu mówiłam Wam o tym, że teraz wcześniej wstaję, ten sen chciałabym jeszcze troszkę skrócić o godzinkę, żeby wstawać jeszcze trochę wcześniej i chciałabym właśnie wyciągnąć maks z tego, z tej nocy, żeby mieć lepszy sen i tak dalej, więc nie wiem, skusiłam się na to, nie wiem, czy to coś da, czy to będzie jakiś scam. Zobaczymy. W każdym razie odpakuję tą paczkę i zaraz do Was wracam. Akurat jak zaczęłam rozpakowywać paczkę, to yy, przyszli panowie, wnieśli mi bieżnię, więc już nie mogę się doczekać, aż ją otworzymy. Ale najpierw przejdźmy przez te kosmetyki, z racji już tak, że tak zaczęliśmy. Więc jeszcze łyk kawy. O, bardzo dobra kawka. Ok, więc może zacznijmy od tego, od czego się zaczęło to zamówienie, czyli od żelek. Yy, trochę są jakimś w tym, yy, w tych paprochach te kosmetyki, ale to nic. Pierwsza rzecz to Super Sleep. Proszę <laughs> bardzo, to od tych żelek się wszystko zaczęło. Yy, Ochtomi Super Sleep, melatonina, szyszki chmielu, witamina B sześć i ekstrakt z granatu, suplement diety o smaku wiśniowym. Tutaj mamy jakby porcję na sześćdziesiąt dni, czyli jest sześćdziesiąt sztuk, czyli jedna po prostu dziennie. Yy, I trzeba ją brać, yy, znaczy jeść tego żelka trzydzieści minut przed snem. Czytałam opinie na stronie i naprawdę były różne. Niektórzy mówili, że super, że bardzo im pomaga, niektórzy, że no niestety na ich problemy to nic nie pomaga i te żelki po prostu mogą sobie jeść, ale tak naprawdę nie zasypiają. Więc na pewno to będę testować i dam znać, już na pewno dzisiaj zacznę wieczorem. I jeszcze może cena, bo tutaj otworzyłam sobie to zamówienie. Yy, to była promocja i te żelki kosztowały czternaście dziewięćdziesiąt. Tam przecenione z kilkudziesięciu złotych chyba, więc stwierdziłam, że no, można spróbować za taką cenę, to naprawdę jest bardzo mało, więc yy, zobaczymy. A jeszcze oprócz tych żelek z melatoniną wpadłam na drugie, też były droższe, kosztowały dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, yy, na włosy. Żelki takie yy, Super Hair, zdrowe włosy od wewnątrz, yy, skrzyp, pokrzywa, biotyna, cynk, selen. I to jest o smaku czarnej porzeczki. I też chyba, wydaje mi się tak, sześćdziesiąt dni, sześćdziesiąt sztuk, czyli jeden taki żelek yy, dziennie. Jeden żelek czy jedna żelka? Jedna żelka tutaj piszą, czyli jedna <laughs> żelka, jedna żelka dziennie. I to też będę testować. Yy, zobaczymy, jak się sprawdzi. Kolejna rzecz kosztowała piętnaście złotych i osiem groszy i jest to żel pod prysznic z Fluff.
Myślę, że to nie jest oszukana cena, bo te kosmetyki z Fluff, szczególnie teraz w Rossmannie, jak ostatnio byłam, naprawdę były drogie i się zdziwiłam, bo ja kocham Fluff, naprawdę uwielbiam to, tę markę. Na święta w zeszłym roku dostałam od Arka taką lodówkę na kosmetyki i tam właśnie też kosmetyki Fluff. I tak, uwielbiam to mleko do twarzy malinowe, które też pokazywałam w ostatnim vlogu. Taki borówkowy mus do mycia twarzy. Najlepsze są też chmurki. Chmurki, yy, czyli taki jakby balsam, yy, ale na, o takiej żelowej konsystencji, yy, jak chmurka. <laughs> To wygląda rzeczywiście. I uwielbiam tym smarować właśnie całe ciało i naprawdę jest świetne, szybko się wchłania, nawilża. Więc tę markę uwielbiam i stwierdziłam, że przy okazji yy, kupię ten żel z Fluff. Zobaczymy, myślę, że będzie fajnie pachnieć. Te kosmetyki wszystkie super pachną. No, yy, tak jak to mleko do twarzy, identyczny zapach. No więc taki yy, żel z Fluff. Lecimy dalej. Kolejna fajna marka, czyli Nacomi. Z Nacomi wzięłam zieloną yy, glinkę. Muszę tak pokazać, bo coś nie fokusuje. Ok, mamy. Taka zielona y, glinka do twarzy z Nacomi, maseczka oczyszczająca. Y, stwierdziłam, że przyda mi się ta maseczka, bo ja lubię sobie oczyszczać twarz w ten sposób, że najpierw nakładam kwas salicylowy na, nie pamiętam, na, na dwadzieścia minut chyba, albo trochę dłużej i następnie zmywam go. Czy ja go zmywam? Nie jestem teraz pewna. Ale później nakładam y, zieloną glinkę. Ja zawsze mam krótką pamięć i zawsze po prostu sprawdzam instrukcję. Kiedyś zobaczyłam właśnie na Instagramie u chyba jakiś kosmetolog czy gdzieś po prostu taką metodę. Zrobiłam sobie screena i zawsze wracam, bo nie pamiętam. Ale w każdym razie jest to połączenie kwas salicylowy, a następnie zielona glinka. I ja używam taką z The Body Shop i stwierdziłam, że wypróbuję do tego celu glinkę z Nacomi i już patrzę, ile ona kosztuje. Kosztowała dziesięć złotych. Czyli to na pewno była jakaś spoko promka. Mam nadzieję, że wszystko z nią ok. Ok, jest ładnie zapakowana, więc tutaj do niczego się nie możemy przyczepić. Długa data ważności również, więc po prostu to była taka dobra cena. Skusiłam się też na dwie y, rzeczy z marki Paese. Y, to będzie Lip Scrub Balm, czyli po prostu taki scrub do ust, y, który ma nam właśnie wygładzić usta, pozbyć się suchych, suchych skórek. Ja ostatnio mam właśnie takie problemy z tym i chciałam coś y, do wygładzenia. Dzięki telefonie, aparacie, w sensie, o, mamy Paese.
I jest to tak jak w sztyfcie, jakby jak pomadka. I widać takie mm, drobinki. Czy jak, do, jak będziemy malować, znaczy tak się robić, to powinno nam to pielęgnować te usta. Dobra, ja to później przetestuję. Mam nadzieję, że to coś mi da. I jeszcze powiem opis tego, czyli wygładzający peeling do ust z olejem z nasion z czarnej porzeczki. Yy, I to jest dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt, czyli to była jedna z droższych rzeczy, ale stwierdziłam, może pomoże, akurat tego potrzebuję, więc zamówiłam. I już w sumie zbliżamy się do końca, ale <laughs> jeszcze kilka rzeczy. Kolejna rzecz z Paese, czyli tusz do rzęs podkręcający i wydłużający Cheeky, trzydzieści jeden złotych. Ładne opakowanie, bardzo takie różowe. Zobaczmy jak w środku. Ok, takie klasyczne opakowanie. Paese i tutaj mamy napis Cheeky. Ok, więc taki tusz. Na razie go nie będę otwierać, bo po prostu mam jeszcze jeden tusz, który muszę zużyć do końca, więc nie chcę otwierać, żeby mi nie wysychał. Yy, tak. Mam nadzieję, że będzie fajnie, miał fajne recenzje i skusiłam się na ten tusz. I już ostatnie rzeczy. Yy, pomadka matowa w płynie z Nutridome, czyli z tej marki, gdzie zamówiłam. Nie wiedziałam, że oni mają własne kosmetyki i stwierdziłam, że to było na promocji i spróbuję. Yy, kosztowało chyba sześć pięćdziesiąt albo sześć dziewięćdziesiąt, zaraz sprawdzę. sześć dziewięćdziesiąt, kolor dwanaście. Yy, kolor dwanaście, jak się nazywa? Raspberry Cream. Tak, w kolorze brudnego różu z witaminą C i E. Zobaczymy. Miałam ochotę, bo dawno właśnie nie malowałam ust. Ostatnio stawiałam na po prostu balsam, Stisan, yy, albo po prostu jakiś, jakąś pomadkę taką ochronną. O, sorki, bo mi skakało okienko. Kwadracik z fokusem. Ok, więc y, ostatnio używałam głównie właśnie balsamów do ust i stwierdziłam, że może na jesień fajnie by wrócić do jakiegoś koloru, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. A w ramach gratisu dostałam jeszcze y, drugą taką pomadkę, też jest matowa pomadka w płynie i to jest kolor Juicy Watermelon. No zobaczymy. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Skończyłam pracę i czas na obiad. Dzisiaj mam leniwe. Tu na razie ich nie widać. Zamówiłam je wczoraj z baru mlecznego Syrena, to jest chyba taki bar akademicki. I z racji, że musiałam coś domówić, żeby zrealizować dostawę, to po prostu zamówiłam sobie też na dzisiaj kluski leniwe, czy tam oni nazywają to pierogi leniwe. Zaraz sobie odsmażę je na masełku i będę mieć pyszny obiadek.
Leniwe już gotowe, więc ja zabieram się za jedzenie, a później już będziemy rozpakowywać bieżnię. To jest ciężkie. O! Jakoś tutaj przytargałam tą bieżnię. Dobrze, że opłaciłam wniesienie do domu, bo nie wiem, czy bym sama <laughs> sobie z nią poradziła. Mam tutaj i już zaczynamy rozpakowywanie. Tak to się prezentuje. Jest moja bieżnia. Tutaj mamy instrukcję, pilot do obsługi. Tutaj nie wiem, co to, może jakiś smar albo coś. Więc okej. Czas wyjąć tą bieżnię. Ale się zmęczyłam, ale się udało. Bieżnia rozpakowana. Wygląda tak. To możemy sobie mieć właśnie tak w ten sposób lub opuszczone. I po prostu wystarczy opuścić i wydaje mi się, że można też chodzić bez tego. Muszę chwilę ochłonąć, bo naprawdę mnie to zmęczyło. Ta bieżnia waży yy, chyba dwadzieścia osiem kilogramów, bo cała paczka ważyła trzydzieści jeden i pół i bieżnia to jest chyba właśnie około, tam pisali, że dwadzieścia osiem, więc naprawdę to było ciężkie. Z przodu są kółka, z tyłu chyba nie, z tyłu nie, z tyłu są takie nóżki, a z przodu są kółka, więc można podnieść tą yy, część yy, z tyłu i po prostu manewrować na tych kółkach i sobie naj-, yy, przestawić. Wiem, że codzienne przestawienie tego byłoby męczące, więc będę musiała postanowić, gdzie chcę, żeby ta yy, bieżnia stała, żeby takiej nie mm, ruszać. Tak mi się wydaje. No może się uda też, bo może też można ją przechowywać na stojąco. No zobaczymy, tym, nad tym się jeszcze zastanowię. Zobaczę, czy się zmieści pod kanapą, ale nie jestem pewna z racji na to, że yy, ta część z przodu z wyświetlaczem jest dosyć yy, wysoka. Więc nie wiem, czy mi się zmieści pod łóżko. Yy, teraz będę czytała instrukcję, żeby tu nic nie zepsuć. Yy, zobaczę, czy... O, fajnie, że są baterie do pilota, bo to jest częsty problem, że <laughs> kupuje się coś na baterię, a później nie można tego uruchomić, bo nie ma się baterii. Więc fajnie, zaraz włożę te baterie, przeczytam tutaj, czy coś trzeba specjalnego zrobić przed pierwszym uruchomieniem, żeby tej <laughs> bieżni już na starcie nie zepsuć i zaraz będziemy na nią wchodzić i testować.
Okej, mamy pilot. I już czytamy, o co tutaj chodzi. Zachowaj podręcznik <laughs> użytkowania. Dobra, może zachowamy. Dobra, więc to jest, tak jak mówiłam, model Zipro Lite. Już się okazało, że pierwszą rzecz źle powiedziałam, bo przed rozpoczęciem korzystania z bieżni trzeba podnieść tą ramę i nie można korzystać z bieżni, gdy rama jest, ten pochwyt, jak oni to napisali, jest opuszczony. Więc zawsze to musi być na górze. Ja myślałam, że to jest tak jak się chce, że można chodzić z tym opuszczonym. Z tego co czytałam, ta bieżnia w specyfikacji ma maksymalną prędkość sześć kilometrów na godzinę, więc to jest taka właśnie bieżnia do marszu, do chodzenia. Jednak wszyscy piszą, że rzeczywista prędkość maksymalna to osiem kilometrów na godzinę, więc to już jakiś trucht może wejść w grę. Kolejna rzecz to kabel. Kabel jest dosyć krótki i trzeba mieć zasilacz, nie zasilacz, tylko przedłużacz, bo po prostu u mnie do kontaktu nigdzie by nie yy, dosięgnęła ta yy, bieżnia, więc dobrze, że miałam po prostu dodatkowy yy, rozgałęziacz, tam przedłużacz i teraz mogę się po prostu podłączyć. No co, bardzo, bardzo fajnie się idzie, przyspieszmy trochę. Na pewno trzeba będzie chodzić w obuwiu, ja jestem dzisiaj <laughs> na boso. Ja, super! Bardzo się cieszę. Dziękujemy. I lecimy. Ekstra. <laughs> Miga mi już bateria, więc będę kończyć tego vloga. No był on dosyć domowy, yy, ale bardzo chciałam właśnie podzielić się yy, tymi zakupami. Myślę, że to jest coś ciekawego, jeżeli ktoś się zastanawia nad taką bieżnią. No na pewno zanim ją polecę, to będę musiała trochę na niej poćwiczyć. Myślę, że teraz codziennie sobie tutaj będę na niej śmigać, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy. I co? Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę albo subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. I co? Ja się przebieram w coś lżejszego niż ta bluza i wskakuję, robię trening. Więc co? Widzimy się już niebawem. Pa, pa!